Katolicy rządzą. Nie widzicie tego? Że jeśli ktoś dzisiaj na coś ma wpływ, to jest to tak zwany katolicki konserwatywny internet. Wszystko przeniosło się do internetu, z mainstreamu, z głównego ścieku i to konserwatyści wybrali Nawrockiego, byle nie Trzaskowski. To elektorat Mentzena, Brauna i Stanowskiego przebił się i zwyciężył i wybrał Nawrockiego. I wygrał w tych wyborach, czyli to my wygraliśmy, konserwatywni. Jaki będzie prezydent Nawrocki, to się okaże. Ale wygrała idea byle nie Trzaskowski, pomimo potężnej katapulty, machiny oblężniczej i odsieczy <laughs> wręcz dla Trzaskowskiego, pomimo nierównej walki, potężnych milionów dolarów płynących od Sorosa na swoją marionetkę pana Trzaskowskiego, pomimo nieprawdopodobnej indoktrynacji, opluwania, obelg, kłamstw, za które powinna teraz ta lewa strona odpowiedzieć na temat doktora historii, prezesa IPN-u, pana Nawrockiego, to my wygraliśmy. I wiecie co? I to są pierwsze wybory w historii chyba świata, Polski na pewno, w których wpływ medialnej papki propagandowej przegrał właśnie z internetem konserwatywnym. I tutaj w internecie jest jeszcze pluralizm i jest jeszcze jako taka wolność słowa i są ludzie przekazujący po prostu prawdę, którą pieski globalistów, Rothschildów i reszty nazywają teoriami spiskowymi. Bo dzisiaj teorią spiskową jest wiedza, a ignorancja jest postępem. I na szczęście nie doszło u nas do wersji Rumunii 2.0. Nie podważono wyborów, chociaż próbowały różne pieski. I co ciekawe, z doktora nauk, historyka, prezesa IPN-u, jakby nie było pożytecznej instytucji mimo wszystko, zrobili
Są pas de sujets de débat public.
Murańskiego drugiego. Ludzie nie chcieli głosować, bo media powiedziały, że pan Nawrocki to kibol, nie kibic, to gangster, nie bokser, to ćpun, zamiast mężczyzna używający jakichś snusów i tytoniu. To nie jest doktor historii, autor książek, artykułów, dyrektor muzeum, prezes IPN-u, tylko po prostu troglodyta, tak? I mimo to ten człowiek wygrał. Zobaczcie, jaka dzisiaj jest siła internetu konserwatywnego, prawicowego. Przegrał z takim właśnie wyjadaczem, za którym NASK stał, za którym stały potężne siły globalistyczne, które wykreowały komedianta Zełenskiego, bo jest to aktor, jego kolegę komedianta Trudeau, Macrona. I to dzisiejsza lewica bazuje na uruchomionym bardzo dawno i głęboko zaszytym u wielu ludzi, wyznawców lewactwa, mechanizmie pogardy do tych gorszych. To są ludzie rodem z Warszawy, celebryci, politycy, dziennikarze, ludzie biznesu wielkiego formatu. Wyborcy pana Trzaskowskiego uważali w trakcie wyborów za kogoś lepszego, za elitę. Ten elektorat w ogóle lewacki to są ludzie, którzy mierzą wartość innych miarą statusu społecznego, ilością pieniędzy, I pełnionymi funkcjami, najczęściej synekurami. Najgorzej, gdy ma się stos kompleksów i wtedy taki człowiek swój status musi potwierdzać. Więc elektorat lewackiego liberalizmu, permisywizmu, moralno-religijnego relatywizmu bazuje na poczuciu lepszości i pogardy wobec po prostu tych gorszych tak zwanych wieśniaków, tak? Od katolicyzmu. Jest to taka bufonada, fanfaronada, dentologia i bombastyczność lewackiej kołtunerii, która utożsamia się z postępem, gardzi katolickością zacofaną, tradycją, konserwatystami, bo oni są tą gorszą resztą. Nie są z nas. Są z gorszych domów, z bloków. Są nienormalsami. Skoro nam się udało, no to my musimy być lepsi. Myśli taki lewak. Co ciekawe, polski Kościół coś tam publicznie przed wyborami mówił, no ale dzisiejszy episkopat zbytnio gadatliwy nie jest. Biskupi prosili, by nie głosować na złodziei i kłamców. <laughs> A co ciekawe, wtedy elektorat Trzaskowskiego od razu był oburzony, że biskupi agitowali za PiS. Cudowne, po prostu cudowne. To jest złoto, przyznajcie sami. Unia Europejska chwieje się na swoich starczych, glinianych, zniedołężniałych nogach dzisiaj. Rozmontowuje ją Viktor Orban, uciekający z Unii Europejskiej, i Polska, mam nadzieję, także pójdzie w tą samą stronę i będzie określała swoje konkretne weto i stanowisko, żeby walczyć o swoje interesy. Dlaczego wygraliśmy tą bitwę z tak zaciekłym, zaciętym wrogiem? Te wybory. No bo prawica zeszła do konspiracji, do podziemi i działa oddolnie w takich ludziach i na takich kanałach i profilach, w social mediach, w socjalach tak zwanych, gdzie lewacki skowyt nie sięga. Gdzie nikt ich po prostu nie chce słuchać, bo ze swoimi kłamstwami się nie mogą ostać. Jedynie w reżimowej telewizji są w stanie się ostać z tymi kłamstwami. Natomiast realia internetu obdzierają ze skóry lewaków bezlistośnie, nie zostawiając wręcz suchej nitki, bo internet wszystko pamięta, rozogni. Pokaże prawdę, pokaże fałsz i jest brutalnie prawdziwy. Internet wyczuwa najmniejszą cząstkę kłamstwa, efekciarstwo, demagogię, pseudowartości. I wiecie, kto głosował na Trzaskowskiego? Najliczniej, tak kiedyś wzgardzane na salonach stare kobiety z pegierów i biedota w zachodniopomorskim, w kujawsko-pomorskim. A na Nawrockiego głosowali młodzi, wykształceni z większych miast. Tutaj wygrywa totalnie Nawrocki. I dzisiaj rośnie pokolenie naprawdę miernot charakterologicznych, słabeuszy osobowościowych, ludzi zupełnie bezideowych. Pani czerwono-koralowa Senyszyn nazwała Nawrockiego seksistą Bo rzekomo nie zabrał z żony na marsz, bo jest zwyczajnie męski, bo ma charakter, bo jak widać jest silny, że zniósł tyle w trakcie tej całej kampanii przeciwko niemu. I wiecie co, ja naprawdę nie rozumiem jednego co do pana Nawrockiego. I dzisiaj zamiast siedzieć w najlepszych knajpach, na jakichś tam Malediwach, Kajmanach, pijąc wytrawne burrito <laughs> z gangsterami, wolał skończyć studia historyczne, obronić doktorat, spłodzić trójkę dzieci i zasiąść w aktach IPN, by bronić prawdziwej wersji historii Polski. No komu może to pasować? No przecież to w ogóle kompletnie się nie trzyma kupy. Czytałam też wpisy Nawrockiego na temat imigracji, bo to jest temat bardzo żywotny i ważny dla nas, dla naszych dzieci. Powiedział, że Polska nie będzie budowała centrów integracji dla barbarzyńców, dla dzikusów tak naprawdę, którzy gwałcą potem córki kobiety na ulicach Berlina i Londynu. I powinny powstawać raczej centra deportacji dla tych, którzy chcą zniszczyć nasze bezpieczeństwo. To są wpisy pana Nawrockiego w social mediach. Nie wiem jak wy, ale ja pragnę Polski, która rzuca wyzwanie światu. Nie wstydzi się ambicji bycia wielką. Nie pyta nikogo o pozwolenie, czy może sięgać po tę wielkość. Patrząc na mapę, to widzimy, że zdecydowanie w wielkich ośrodkach miejskich, wśród ludzi młodych, wykształconych, dominuje Mentzen, dominuje Nawrocki i ta Polska jest tak naprawdę zdominowana przez konserwatywne myślenie. Przynajmniej <laughs> widzimy to w internecie. Na pewno wygrana Nawrockiego to jest taki tektoniczny wstrząs na polskiej ziemi, scenie politycznej. To może być też początek końca odejścia pana Tuska i innych karier. Może też początek jakiegoś nowego tutaj politycznego rozdania, nowych wyborów i tego kresu dwóch władzy popisu, tej całej stagnacji. Polacy się jakby obudzili, bo wiemy, że Polska albo będzie wielka i katolicka, albo nie będzie jej wcale. Ludzie po prostu chcą wrócić do rozumu, do tradycyjnych wartości, do męskości, do kobiecości z prawdziwego zdarzenia. Ludzie szukają, mają dosyć już neomarksizmu, który trawi po prostu nasze ludzkie neurony i przestawia nam muldy. I ludzie naprawdę szukają normalności. Mamy dosyć już transgender, tych wszystkich literek, tego wszystkiego, co woła o pomstę do nieba, za życie w grzechu śmiertelnym. Po prostu na naszych oczach z jednej strony rośnie nam armia silnych, młodych mężczyzn i kobiet, którzy zwracają się ku Bogu, ku wierze, ku ojczyźnie, ku krzyżowi, ku różańcowi. Mamy więc dwa obozy Mordoru, zła i chrześcijan. Bo nie ma nic pośrodku, jest Bóg i szatan. Są ci, którzy widzą szaleństwo ideologii i ci, którzy tego kompletnie nie widzą. Nasza walka toczy się w duszy. To jest śmiertelna wojna i bój o istnienie. To czy Polska będzie istnieć w ogóle. Czy będzie 15-17 milionów Polaków za 75 lat. Czy my będziemy istnieć, nasze dzieci. Europa się zaparła już dawno i zdradziła swoje ideały i katolicyzm. I to nie Nawrocki tak naprawdę wygrał.
Wygrywa cały czas polskość, normalność, zdrowa rodzina, kobiecość, męskość i to, że kobieta jest pomocą dla mężczyzny. Wygrała wiara katolicka. I oczywiście przydałby się w Polsce ktoś na miarę Sobieskiego, Gabriela Garcia Moreno, który był dźgnięty maczetą przez masona po wyjściu z kościoła w XIX wieku, był trzykrotnym prezydentem Ekwadoru. O nim zrobiłam odcinek, możecie go obejrzeć na dole. Ale o to musimy się modlić, bo z takich właśnie normalnych, tradycyjnych rodzin wychodzą tacy ludzie. Gdyby wygrał pan Trzaskowski, który non-stop grał, uprawia teatr, a tak naprawdę jest służalcem i bardzo małym człowieczkiem, bardzo małą marionetką, pacynką w rękach jakichś Soroszów, wówczas mielibyśmy tutaj po prostu czwartą Rzeszę, byśmy byli regionem czwartej Rzeszy, generalnej guberni. Byśmy mieli zakneblowane usta, zerową suwerenność, prawo w ogóle do decydowania o czymkolwiek, o swoim bezpieczeństwie, energetyce, o wierze. Za powiedzenie jednego słowa na H, homoseksualista, czy na L, LGBT, szlibyśmy do więzienia po prostu na rok, dwa, trzy, tak jak w czasach zaboru pruskiego. I po co im ta ustawa o mowie nienawiści? Wiedzą, że dzisiaj źródło jedynej normalnej wiedzy prawicowej, konserwatywnej, religijnej, chrześcijańskiej, katolickiej wiedzy jest w internecie, więc trzeba zakneblować, nałożyć kaganiec na usta i stworzyć ustawę kagańcową, czyli ustawę o mowie nienawiści, żeby właśnie ten internet przestał funkcjonować. Bo co ma zostać z nas Polaków? Polak to ma być globalista, Europejczyk, kosmopolita, żyjący tu i teraz, które ma nie uznawać sprawiedliwej wojny w obronie własnego kraju, własnej rodziny. Ma nie umieć rozróżniać prawdy od kłamstwa, dobra od zła, nie znać polskiej historii, ma płacić potężne pieniądze za eksploatację, za prąd, żeby ratować planetę, za wszystkie opłaty eksploatacyjne. Ma nie znać wiary swoich ojców, dziedzictwa myśli dmowskich, ma być ogłupiane TikTokiem, ma być jałowe i bezpłodne najlepiej, żyjące w niestałych, niestabilnych relacjach, nastawionych na seks, na przyjemność, na branie. Ma być po prostu słowem wrakiem, strzępem istoty ludzkiej. Chcą zabić w ogóle pojęcie duszy ludzkiej, o czym mówi wprost pan Harari, doradca Klausa Schwaba z Davos. Ratunek jest jeden. Wiara katolicka, prawdziwa, jedyna, święta, rozumna wiara oparta o rozum. Jeżeli znacie historię Kościoła i Polski niezmodyfikowaną, nie możecie nie zostać katolikami. Celem życia człowieka jest poznać, pokochać i służyć Bogu. I zbawić duszę ludzką. I co ciekawe, święty Jan Bosko powiedział, że albo będziesz świętym, albo będziesz nikim. Komunizm 2.0 w wersji tęczowej, unijnej, klimatycznej, zielonej, imigracyjnej, globalistycznej sięga mackami już po wasze dzieci. Jeśli będziemy rodzić jedno, dwoje dzieci i mordować te, które są w 9. miesiącu w brzuszku, nastawiać się snobistycznie, kołtunersko, zadufanie do życia, do dobrobytu, do świata, nienawidzieć Kościoła, nie wiadomo za co, Przecież Kościół wam nie wchodzi w nic, daje wam całkowitą wolność, nie wtrąca się w nic, nie zmusza was nawet do chodzenia na mszę co tydzień. Tak naprawdę ludzie mogą robić, co chcą dzisiaj. To Polski za 50-60 lat po prostu nie będzie. Uczcie dzieci historii nieprzekłamanej polskiej, módlcie się o wiarę dla siebie, módlcie się za dobrych kapłanów, nie gardźcie swoją tożsamością, jaką jest patriotyzm, narodowość, wiara katolicka. To są składowe serca mentalności Polaka, bo kiedy zdradzaliśmy krzyż, traciliśmy suwerenność i wolność. I zgrzytaliśmy zębami przez 123 lata zaborów. Żyjemy dla wyższych celów, dla zbawienia duszy. Kościół to ty i ja, słabi, grzeszni ludzie. Księża są jedynie ofiarnikami, którzy sprawują sakramenty i są tak samo słabi jak my, tak samo grzeszni jak my. I takich mamy księży, na jakich sobie zasłużyliśmy. Jeżeli się nie modlimy za kapłanów, to nie będziemy mieć dobrych, świętych kapłanów. Jeżeli się nie modlimy o powołania, nie będziemy mieć kapłanów dobrych, będziemy na nich psioczyć, będziemy mówić o nich źle, będziemy ich obrażać, obrzucać obelgami i będziemy ich utożsamiać z całym Kościołem. A Kościół to jest ty i ja. To są żywe cegły, które budują budynek, jakim jest Kościół. Mistyczne ciało Chrystusa. Ileż jadu wypluł Onet na Kościół. Ile tytułów znalazłam o Kościele, które gardzą nami, naszą polskością. Ile kłamstw na temat homoseksualizmu wśród kapłanów. Najpierw trzeba respektować prawa Boże, wtedy będzie uszanowany człowiek. Wtedy będą respektowane prawa człowieka. Najpierw muszą być na piedestał wyniesione prawa Boże, bo Bóg stworzył ten świat. W Księdze Genesis stworzył małżeństwo. I żadna definicja nowa małżeństwa, żaden sowizmat, nowa dialektyka nie zmieni definicji małżeństwa. To jest mama i tata, kobieta i mężczyzna. I oni byli pobłogosławieni w raju. Wy macie się rozmnażać, Adamie i Ewo. Uczucia, subiektywizmy nie zmieniają realiów rzeczywistości i obiektywnej prawdy. Nasze uczucia nie są wyznacznikiem rzeczywistości, realności, ale wymysłem, imaginacją, jakimś wrażeniem, imponderabiliami jakimiś. Nie tworzą realiów. Prawda to jest zgodność rzeczywistości z rozumem. Rzeczywistość się nie zmienia, a rozum może być chory i może szwankować. Czy mamy prawo zmieniać rzeczywistość i dostosowywać, adoptować ją do chorych umysłów garstki aktywistów? Mamy dać im zmienić nasze prawo, ustawodawstwo zdrowe stworzone pod płodne, owocne małżeństwo? Zmienić definicję sakramentu małżeństwa, które stworzył Bóg, bo małżeństwo stworzył Bóg i jest to sakrament i żaden polityk, żadna partia, żadna władza świecka nie zmieni tej definicji sakramentu. Wyobraźcie sobie swoją rodzinę. Jest tata, który jest królem, dba, myśli strategicznie, w przód, planuje dalekosiężnie, zarządza, myśli dalekowzrocznie. Jest silny i tę siłę wykorzystuje nie przeciwko swoim dzieciom i żonie, czyli słabszym, ale dla nich i w ich służbie. Dba o ich rozwój, o utrzymanie rodziny, tego małego państwa, małego narodu, jakim jest rodzina. To jest najmniejsza komórka społeczna. Żona jest mu pomocą, bo jest stworzona jako towarzyszka i jako pomoc. Ale ona powstała z jego żebra, jako towarzyszka, pomoc. Jest częścią tak naprawdę jego ciała. Ona zarządza dziećmi, jest królową w domu.
Dzieci są jej poddanymi, które muszą jej słuchać i być jej posłuszne, wykonywać polecenia matki. I to jest właśnie porządek i hierarchia zdrowa. To jest wzajemna miłość, która napędza działanie tych wszystkich członków rodziny. I ona skłania tych wszystkich członków rodziny ludzi, by to wszystko funkcjonowało w porządku, w harmonii, bez nadużyć, bez przemocy. A jeśli są dzieci nieposłuszne i krnąbre, trzeba je ukarać zgodnie z prawem naturalnym. I to matka z ojcem wiedzą dokładnie, jak ukarać stosownie do winy, proporcjonalnie do winy, mądrze, bo kierują się miłością najpierw, przebaczają, gdy trzeba, wychowują do cnoty, a nie do występku. Dzieci natomiast pomagają rodzicom, nie jako służalcy, ale służą rodzicom z miłości. I rodzice w takiej rodzinie przez pryzmat miłości patrząc nigdy nie będą toksyczni, nie wprowadzą terroru reżimu, nigdy nie będą autorytarni, nie będą despotami. Będą dbać o swoją małą ojczyznę, o prosperitę, o dobrostan, bo kochają, bo głównym motorem napędzającym działanie rodziców i dzieci jest miłość. I tak właśnie powinna działać monarchia, najdoskonalszy system polityczny. Mieliśmy różnych królów, oczywiście, takich i takich, dobrych i złych. Ale tylko w monarchii zdarzali się święci królowie, wielcy królowie, jak Chrobry, jak Łokietek Niezłomny, jak Kazimierz Wielki, święta Jadwiga. Dzisiaj potrzeba nam mądrego, silnego monarchy przywódcy. Dziś potrzeba nam wielkiego męża stanu i to wie każdy Polak, z serca katolik. Tego życzę Polsce, którą kocham jak matkę. A Najświętszą Marię Pannę jak królowę Polski, która zwyciężyła na Jasnej Górze Szwedów, najeźdźców. I nad Wisłą w 1920 roku, i pod Wiedniem. I niech dzisiaj broni Polskę od kolorowej, czerwonej, unijnej, marksistowskiej ideologii i nawraca swój lud ku prawdzie, ku Bogu. Dołączcie do naszych patronów, dajcie nam dowód swojej wdzięczności też za naszą pracę, która jest pracą u podstaw, pracą organiczną, pozytywistyczną, bardzo trudną, bo wzgardzoną, niedocenianą bardzo często, ale ci, którzy nas doceniają, którzy nas wspierają, którzy modlą się za nas, którzy subskrybują kanał, są ogromną siłą naszą i wsparciem i dają nam motywację do dalszej pracy. Oczywiście koniecznie subskrybujcie nasz kanał, zostańcie albo wspierającymi na YouTubie, albo patronami, do tego Was bardzo serdecznie zapraszamy i prosimy o to, byście patronowali naszej pracy. Z Panem Bogiem, ad maiorem Dei Gloriam.
Zasubskrybuj, aby nic nie przegapić, bo tutaj mówi się prosto, szczerze i bez cenzury. Zajrzyj do poprzednich odcinków, bo tam odkrywam kulisy Kościoła, tajemnice Watykanu, proroctwa, skandale i odwieczną walkę duchową o prawdę.